Witam serdecznie, Sebastian Wasilewski, e-Sochaczew. Czwartkowe spotkanie z ciekawymi ludźmi. Dzisiaj moim gościem jest Łukasz Leon Wężowski.
Witam serdecznie.
Skupmy się przy Leonie.
Tak, Leon. No jest to mój pseudonim, nie jest to moje imię. Zaczęło się już dawno, w sumie od urodzenia.
Wiem, że zajmujesz się hobbystycznie fotografowaniem przyrody.
Tak, to jest moja pasja. Tak spędzam wolny czas. Jest, robię to bardzo amatorsko, ale jest to mój sposób na życie.
No, oglądając twoje zdjęcia, ciężko się zgodzić z tym stwierdzeniem, że to jest za, za, amatorstwo, bowiem moim zdaniem jest to coś, co zakrawa już o pełne, pełen profesjonalizm.
Bardzo dziękuję.
Powiedz mi, ile ciebie to kosztuje?
E, finansowo czy...
I czasowo, finansowo.
Czy finansowo to jest wydatek jednorazowy, no kosztuje sporo, tak? Zaczynałem od jakiegoś niskiego pułapu cenowego, a w tej chwili no e, im więcej się chce zrobić, no to trzeba trochę pieniędzy wydać. No nie wiem, no w tej chwili jest to około dziesięć tysięcy wartość sprzętu, może trochę ponad.
No tak, bo to nie jest tylko sam aparat.
A zaczyna no, aparat, obiektyw, no nie liczę jakichś dodatków w stylu kamuflaży i tym podobnych, to są groszowe sprawy, tak? Najdroższy jest aparat i obiektyw, którym zwierzęta się fotografuje, tak?
A fotopułapki, z których korzystasz?
No to fotopułapki to nie są też duże ceny. Ja korzystam akurat e, z zakupionych na pewnym chińskim portalu. <laughs> Ceny są dosyć przystępne, tak?
Mhm.
To jest kwestia kilkuset złotych.
Dobrze, a powiedz mi, skąd u ciebie taka pasja fotografowanie przyrody?
Znaczy tak, u mnie to się zaczęło w sumie od dzieciństwa. Ja pamiętam, że e, pierwszym aparatem, jaki dostałem e, na komunie, m, czyli w wieku dziewięciu lat, był Kodak. <laughs> Taka małpka, nie wiem czy pamiętasz, takie bez żadnego obiektywu, bez niczego. No już z tym razem z kolegami biegaliśmy po lesie i próbowałem coś robić. Oczywiście na zdjęciu było widać czarną kropkę, ale wiedzieliśmy, że jest to, nie wiem, sarna, bażant czy, czy jastrząb, tak?
Co byś powiedział takiej osobie, która chciałaby zacząć przygodę z fotografowaniem przyrody? Co byś im poleciał, polecał, jak należy się do tego zabrać?
To znaczy tak, ja zaczynałem od lornetki, tak już wchodząc w Bardziej, bardziej profesjonalnie, żeby to robić, to zaczynałem od lornetki i nauczyć się obserwować przyrodę. To jest chyba droga do sukcesu, tak? Poznać zachowania zwierząt, kiedy, gdzie i jak można je spotkać, jak je fotografować. To już jest kwestia też kilku lektur, artykułów. Czy korzystam też z doświadczenia starszych kolegów, tak? To jest dla mnie też bardzo ważne.
Mhm. A powiedz mi, kiedy jest najlepsza pora na fotografowanie? Czy są takie godziny, kiedy warto pójść?
Znaczy, to zależy, zależy od gatunku, na którym ci zależy, tak? Ja głównie o wschodzie słońca wstaję. W zimę nie ma problemu, bo to jest godzina szósta rano, trzeba być w lesie. A w lato, no to godzina czwarta to już, to już robimy zdjęcia w tym czasie, tak?
Najpóźniej.
No, to zależy od fotografowanego obiektu. No, ja głównie, głównie fotografuję ptaki, e, dlatego wybieram poranek. Zresztą w porze letniej w ciągu dnia nie da się fotografować ze względu na ruch powietrza wywołany rozgrzaniem przez słońce, tak? To, to mocno wpływa na jakość robionych zdjęć. Zresztą barwa, barwa światła rano jest na tyle ciekawa, że, że, że daje to super efekt. Wieczorem też zresztą, tak?
Twoja macierzysta miejscowość to Iłów i okolice.
Zachód słońca. Tak, i, i, i z chęcią tam wracam.
Tam wracasz, tam robisz zdjęcia, a czy jeszcze jakieś miałeś wycieczki w inne rejony?
Fotograficznie. Znaczy, moim miejscem na ziemi chyba jest Podlasie i e, kiedy tylko mogę, no to, to jeżdżę tam. Tam po prostu czuję się jak na safari. To jest niesamowite miejsce.
Mhm.
Kocham fotografować żubry, ale e, i niedługo wybieram się właśnie, żeby fotografować sóweczkę, czyli najmniejszą sowę europejską. No jest, jest to takie moje miejsce po prostu ukochane. Tam, tam się dzieje, tak? Czy to Puszcza Białowieska, czy Puszcza Knyszyńska na północ od Białowieży. To są miejsca, gdzie naprawdę czuje się bliskość przyrody, że tam człowiek wychodzi z samochodu i, i się wtapia w las.
Mhm. No dobrze, to powiedz mi o swoim największym sukcesem fotograficznym, jaki uważasz?
Z sukcesem? No ja, ja robię to dla siebie. No, dla mnie moim sukcesem jest sfotografowanie jakiegoś ciekawego zwierzęcia, tak? Czy zrobienie ciekawej e, fotografii. Kiedyś właśnie jak fotografowałem, zależało mi na tak zwanym zaliczeniu gatunku, czyli e, nigdy nie, nie, nie widziałem e, sóweczki właśnie, tak? I, i jakość zdjęcia się dla mnie nie liczyła. W tej chwili e, nie wiem, dla mnie jest sukcesem zrobienie zdjęcia wrony ciekawego, tak? Ostatnio wrzucałem u siebie na, na, na swojej stronie fajne zdjęcie wrony siwej, czyli takiego zwykłego wyjadacza podwórkowego, tak?
No tak, bo oglądając twoje zdjęcia widziałem wiele różnych gatunków. Nie ukrywam, że takich, których już dawno nie widziałem, chociażby gile, szczygły, które już rzadko pojawiają się w, w naszych okolicach, zwłaszcza tutaj w okolicach Sochaczewa.
Tak, są, są coraz rzadziej. Natomiast też myślę, że, że, że wielu ludzi nie zwraca po prostu uwagi, tak? Przeleciał jakiś szary ptak.
Mhm.
Natomiast no, ja już jestem wyczulony na, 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 na obecność pewnych gatunków.
A takie twoje wymarzone zwierzę, które chciałbyś sfotografować?
E, na pewno ryś, e, nawet nie widziałem. E, wilk, e, którego widziałem, nawet udało mi się sfotografować, ale wilków nigdy za wiele. <laughs> Odnośnie też ostatnich afer. E, no, to są chyba tak, te, te dwa drapieżniki to zajęły moje serce i to...
Czyli czekasz na rysia i wilka.
I wilka, tak, oczywiście.
Mhm. E, fotografowanie to no, też e, hobby, które zajmuje mnóstwo czasu.
Oj tak.
Co na to rodzina?
E, moja druga połówka e, bardzo mnie wspiera w tym, co robię. Jestem z, z tego względu bardzo szczęśliwym e, fotografem, ale też dołącza do mnie, tak? Jeżeli ma czas, e, no to niestety czasem musi wstać wcześnie rano albo, albo po prostu ją ciągnę do lasu. E, także myślę, nie, jest, jest okej. Oczywiście nie robię tego kosztem e, jakichś wspólnych planów, natomiast kiedy możemy, to, to razem jedziemy.
Mhm. E, to twoja działalność, taka amatorska, jak sam powiedziałeś, ale też zaczynasz jakby wychodzić na zewnątrz.
Tak, tak, tak. No, udało mi się mm, ostatnio trochę zaistnieć dzięki Gminnemu Ośrodkowi Kultury w Iłowie, z którym aktualnie e, organizujemy konkurs e, przyrodniczy, to jest Wiosna w gminie Iłów. E, zauważyła mnie pani dyrektor Gminnego Ośrodku Kultury, pani Małgorzata Kunc. E, no i wspólnie zaczęliśmy działać. E, konkurs teraz, e, planowane zakończenie konkursu to dwunastego kwietnia, ale prawdopodobnie przedłużymy termin, bo trochę nam się wiosna opóźnia. Być może będzie to jakoś przedłużone do maja. No i jest to jeden z projektów. Plany mamy większe, ale niestety pandemia trochę, trochę hamuje nasze projekty, które, nad którymi myślimy. No, na razie się skupiamy na tym konkursie.
Ten konkurs jest skierowany dla kogo? Dla mieszkańców Iłowa czy dla całego powiatu?
Tak, to jest głównie, głównie dla mieszkańców gminy Iłów. E, No, Chcemy, chcemy głównie promować jednak gminę Iłów i, i to do nich, do mieszkańców tej gminy jest skierowany konkurs.
Konkurs fotograficzny, czyli jakieś wytyczne co do zdjęcia, do rozmiarów, do ilości tych zdjęć.
Wszystko jest zawarte w warunkach konkursu, które można znaleźć na stronie, na Facebooku, na profilu Gminnego Ośrodka Kultury w Iłowie. Tam też jest termin, są zasady udziału osób niepełnoletnich. Wszystko można tam przeczytać na ten temat.
Co można zdobyć, co można wygrać?
No, są ciekawe nagrody, ale tego nie zdradzę.
Skoro konkurs?
Jeszcze dodatkowo szukamy cały czas sponsorów. No, myślę, że będzie fajnie i, i laureaci będą zadowoleni. Także są dwie, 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 dwie konkurencje, są to kwiaty wiosenne oraz krajobraz wiosenny. I wśród tych dwóch kategorii będziemy wybierać dwóch, być może więcej zwycięzców.
Mówiłeś o sponsorach, że czekacie na tych sponsorów. Jak można się z wami skontaktować?
Znaczy to należy skontaktować się z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Iłowie, tak? Z panią dyrektor Małgorzatą Kunc najlepiej, bo ona e, przewodniczy całej organizacji konkursu, tak. Ja z chęcią pomogę, natomiast e, ja jestem e, też zawodowo gdzie indziej, więc, więc myślę, że łatwiej będzie z Gminnym Ośrodkiem Kultury się kontaktować.
No dobrze, a powiedz mi jeszcze taką rzecz, Łukaszu, odnośnie, czy też Leonie, wolisz Leonie, tak?
Leonie, tak, wszyscy do mnie mówią Leon.
Dobrze, więc Leonie, powiedz mi o tym, o tych twoich zdjęciach, czy myślisz o wydaniu książki, czy, czy coś więcej oprócz konkursu, czy na razie tylko...
Oczywiście, oczywiście, chcia, chciałbym wydać kiedyś być może album, tak, bardziej, bo piśmienniczego talentu niestety we mnie nie ma. Natomiast tak, album jak najbardziej. No tutaj z Gminnym Ośrodkiem Kultury w ogóle mamy pewien projekt, ale chyba nie powinienem jeszcze zdradzać. Być może będzie jakiś mały wernisaż w Iłowie.
A czy można na tym zarobić?
Zobaczymy. Ja tego nie robię dla pieniędzy i chyba mi się w sumie nie udało jeszcze zarobić na, na fotografii przyrodniczej. Robię to dla siebie. Być może tak, na pewno jest trudniej, tak? Większość czasopism czy różnych redakcji korzysta z darmowych, z dostępnych jakichś tam sztokowych zdjęć, tak?
Mhm.
Już ta fotografia przyrodnicza zawodowa jest coraz trudniejsza. Jest też nas coraz więcej, tak? Więc
No tak, a czy miałeś jakieś już propozycje od różnych wydawnictw, osób, które chciałyby wykorzystać twoje zdjęcia w swoich publikacjach, w reklamach?
No, mój dobry przyjaciel, w którego książce już zresztą mój wizerunek jest, Michał Kaczorowski, który wydał książkę Ptaki w mieście, czyli Birdwatching po polsku. Opowie- właśnie książka dobra dla amatorów zaczynających przygodę z fotografią. No, zamieścił mnie, zrobił mi taką miłą niespodziankę, że umieścił mnie w dziale na temat maskowania w fotografii. Zamieścił mnie jako przykład.
Okej, a powiedz mi, czego sobie byś życzył, bym <laughs> takie słowa skierował w twoją stronę?
Czego ja bym sobie życzył?
Mhm.
No nie wiem, sukcesów fotograficznych. To chyba najważniejsze.
No dobrze, a co byłoby dla ciebie sukcesem?
No, spotkanie z Rysiem w końcu.
Mhm. To tego ci w takim razie życzę. Przypomnę, moim gościem Łukasz Wężowski, Leon Wężowski, fotograf, amator, a nawet, powiem już, zawodowiec.
Bardzo dziękuję.
Sebastian Wasilewski, e-Sochaczew, dziękujemy.